Kto tu się tak szczerzy?
Hej vlog! Ja bym chciał jeszcze jedne, mógłbym?
Co byś chciał jeszcze jedno?
Zdjęcie.
Mam cię nagrać?
Tak.
Dobra, już. E, słuchajcie, będę robić jajka w koszulce, więc biorę jaja. Niestety nie mam wiejskich, mam takie lidlowe, ale nie szkodzi. E, zaraz sobie przetestujemy, czy mi wyjdą. A jak wyjdą, to Wam powiem, jak zrobiłam. Coś mi się z aparatem stało, więc tak, pierwsze jajko mi nie wyszło. Zaraz Wam pokażę, co mi z niego wyszło. <laughs> Coś takiego, ale próbuję, nie poddaję się. Dzisiaj padło na taką maseczkę przeciwzmarszczkową w płachcie. Zaraz sobie nakładam, ponieważ będę dzisiaj jechać na nagrywki do studia, wynajęłam, więc chcę sobie tak mocno nawilżyć skórę, zrobić taki lepszy makijaż, włosy i tak dalej. Także zabieram się od rana. Mam kilka paczek do otworzenia. To jest pierwsza z nich, którą e, kupiłam. I to jest dresik tej marki Baby Powder Handmade. Wzięłam dla Mici. Już idzie wiosna, więc kompletujemy jakieś takie wiosenne nowości. Tak wygląda dresik. Zobacz, masz karteczkę. Tu jest bluza z kapturem. No wygląda super. A to są spodenki z tyłu z taką falbanką. Zaraz będziemy mierzyć, ale myślę, że będzie super. Ja wzięłam w rozmiarze osiemdziesiąt sześć. Wstępnie miałam brać dziewięćdziesiąt dwa. I jak nigdy nie patrzę na tabelę, tak w końcu stwierdziłam, że zobaczę, bo może być duże to dziewięćdziesiąt dwa. Zresztą Mija no, nosi osiemdziesiąt sześć, ale mm, no różnie bywa z tymi rozmiarami. Tu z kolei mamy prezent od marki Maybelline i to będą mm, korektory. Z tego co widzę. Piękna Olga. I tutaj mamy korektory. Miałam go kiedyś, teraz widzę, że wegańska nowa formuła. Miałam go w tej starej wersji, był bardzo, bardzo fajny. Także zobaczymy, czy wegańska formuła również jest tak fajna jak ta poprzednia. Paczka od marki Sinsay. Pozwól sobie na chwilę relaksu. I tu mamy wody. Super. I do tego. Okej, taki fajny strój muślinowy. Tutaj mamy jeszcze torbę z jakimiś akcesoriami.
Bo jestem czysta jak
Maska na oczy. Tu jest jakiś face brush.
Żelowa maska.
Jak to?
O, i taki masażer. Super. Żelowa maska. Dziękuję. Włosy już poniekąd zrobiłam, ale jeszcze będę nad nimi zaraz pracować, ponieważ no jeszcze teksturalnie nie są takie, jakbym chciała, ale to za chwilę. Jeszcze się zresztą muszę pomalować. Na razie jestem sote, ale zrobiłam sobie tą maskę i bardzo fajnie mi tak nawilżyła skórę. I korzystam, że chwilowo mam takie dwadzieścia minut z kawką i z komputerem, ponieważ u nas jest taki podział, że ja zawsze zajmuję się mm, całą wymianą garderoby na mm, różne pory roku u dzieci. No i zawsze dbam o to, żeby miały, wiecie, no buty na wiosnę, kurteczki, czapeczki, e, odpowiednie ubrania w odpowiednim rozmiarze i tak dalej. No, bardzo mało ostatnio chodzę po sklepach, więc stawiam głównie na zakupy online e, i takie też preferuję. Zresztą łatwiejsze są zwroty i tak dalej, więc w dowolnej tam chwili zazwyczaj buszuję wieczorami. E, przeglądam sobie już powoli, co tutaj nowego jest, jakie są nowe wzory. Jestem teraz na stronie H and M-u i powoli sobie tutaj kompletuję koszyk. Zrobię po prostu jedne, ale takie większe zakupy. Potrzebuję skarpetek, piżamek, ponieważ Micia ma już tak <laughs> do połowy łydki, wszystko ze wszystkiego mi wyrasta. Pokazywałam Wam, kupiłam jej dresik, no i tak powoli, powoli muszę im kupić też na pewno buty, ponieważ mają tylko w dobrym rozmiarze buty zimowe, a jak się zaraz zrobi ciepło, no to fajnie jakby mieli jakieś mm, już takie e, lżejsze. E, no dużo rzeczy, dużo rzeczy muszę pokupować, więc chcę sobie to poplanować, chcę sobie zrobić taką listę, żeby nie kupować rzeczy zbędnych. W związku z tym, że mamy sytuację, jaką mamy, ceny rosną, inflacja daje w kość, to staram się e, robić też taką wymianę, czyli po prostu rzeczy, które już, których już nie używam, sprzedawać systematycznie. Ostatnio też właśnie robię czystki, sprzedaję jakieś tam rzeczy po Mici, jeśli chodzi o akcesoria takie niemowlęce, z których już nie korzystamy, żeby to po prostu dać tym wszystkim rzeczom drugie życie. Także taką Wam radę daję, ale też polecam korzystać z wtyczki cashbackowej Alerabat. Ja już kiedyś Wam o niej mówiłam, ja mam ją na stałe zainstalowaną w Chromie. Taką wtyczkę warto mieć, ponieważ wyszukuję Wam za Was kody rabatowe. E, macie cashback, e, z którego później możecie wypłacić sobie pieniążki. E, I tak robicie te zakupy, i tak robicie te zakupy, więc no ja uważam, że grzech nie mieć tej wtyczki. Możecie też korzystać na, w aplikacji na telefonie, co zaraz Wam pokażę. Ale nie tylko tutaj mowa o sklepach z odzieżą czy z obuwiem, ale możecie też zaoszczędzić na jedzeniu dla pieska, waszym jedzeniu, czy jakiejś, jakiejś elektronice. Naprawdę jest sporo, sporo tych sklepów, także warto, warto zainstalować. Paczka od Sinsaya zainspirowała mnie do e, zobaczenia, co oni tam mają ciekawego teraz w ofercie. No i zobaczcie te poduchy. Muszę właśnie coś kupić takiego wiosennego. Są fajne pledy. O, te też przepiękne. I naprawdę są w bardzo fajnej cenie. Zobaczcie na to. Ta pufa, ten puf. Puf się mówi, pufa, dajcie znać. E, tutaj jeszcze takie piękne koszyczki wiklinowe. No wszystko w moim stylu. Przepiękne są te rzeczy. Wow, zobaczcie też ten świecznik. Teraz jestem też na stronie e-obuwie i widzę, że cashback wynosi cztery przecinek pięćdziesiąt pięć procent, a jak to nam się przynosi na, na zakupy. Oczywiście moich butów, na które poluję, nie ma, ale pokażę Wam na przykładzie innego rozmiaru, bo na pewno będę korzystać z cashbacku, jak już się wreszcie pojawią. Przejdź do koszyka, klikamy przetestuj kody. I na przykładzie tych butów, one kosztowały prawie pięćset złotych, e, można zaoszczędzić pięćdziesiąt złotych i tak naprawdę nie musicie robić nic, tylko kliknąć tam ten przycisk i już Wam wszystko się samo za Was robi. Szuka Wam najlepszego kodu, żebyście kupili produkt w najlepszej możliwej cenie w internecie. Także to jest super, polecam Wam zainstalować tą wtyczkę. A jeśli chodzi o aplikację, no to tak jak widzieliście, wpisałam sobie sklep New Balance, bo on mnie interesuje. Zobaczcie, jakie słodziaki, przepiękne są te buty i polecam Wam też New Balance dla dzieci, bo są mięciutkie i super się nam sprawdziły. Mieliśmy, nie wiem, czy w tamtym sezonie, czy jeszcze w poprzednim. W każdym razie tak, Micia ma teraz takie dwadzieścia jeden. No i jestem w koszyku i teraz sobie robię tylko coś takiego. I zobaczcie, buty dziecięce, które kosztują dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mogę zaoszczędzić sześćdziesiąt złotych i kupić je w cenie dwieście trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Super to jest. Już mam kupon tutaj aktywowany i tylko wystarczy przejść do płatności. Ja tutaj jeszcze przed wyjściem na szybko kręcę carbonarę. Jak słyszycie, robię w Thermomixie. Halo! No i mamy to, nakładamy. Trzy przesłodkie ogrodniczki po Aleksie sprzedane, więc do paczkomatu.
To mama.
Nie, Miusiu, ja chcę coś nagrać, proszę Cię. Chciałam Wam pokazać nowy róż, na który się skusiłam, a w zasadzie namówiła mnie pani, ponieważ poszłam do Sephory z zupełnie innym zamiarem. Chciałam kupić y, róż Kylie, ale Kylie nie mają w Sephorze. Później stwierdziłam, dobra, to wezmę ten z Rare Beauty, ponieważ widziałam dużo tego różu, podobał mi się, kiedyś nawet sobie testowałam w Sephorze, ale okazało się, że nie w każdej Sephorze jest. Akurat w tej, w której byłam, nie było stoiska Rare Beauty, więc pani namówiła mnie na ich Sephorowy i w sumie nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale chciałam róż, który jest różowy, ponieważ ten, który mam teraz, jest taki bardziej brązowy, pomarańczowo-brązowy, a chciałam taki, wiecie, baby doll.
Tata, tata.
I taki mi pani dobrała.
Tati, mi, mi, mi.
Jestem z niego zadowolona. Jestem z niego zadowolona, ładnie wygląda. O, siema. <laughs> Ale mm, nie wiem, czy dobrze zrobiłam. W sumie dalej mnie kusi ten z Kylie albo ten z Rare Beauty, więc możliwe, że się jeszcze na niego mimo wszystko skuszę, ale jest spoko. No i kosztuje pięćdziesiąt złotych, więc też tańszy. Słucham!
Tata.
Coś się nie mogę przyzwyczaić do tych e, migdałków. Chyba zdecydowanie wolę się w kwadratach. Dajcie znać, co wy myślicie. Czy spoko, czy jednak robić kwadraty. Sporo w tym filmie otwierania przesyłek, ale kolejne rzeczy przyszły, e, czyli ubranka dla Aleksa. Zamówiłam mu dwa t-shirty, jeden na krótki rękaw, drugi na długi, no i spodnie. Także powoli, tak jak wam mówiłam, kompletujemy nową szafę. I jest model. Bardzo fajne są te ubrania i mają naprawdę super jakość. Ale cena też jest dobra. <laughs> Podobają Ci się?
Podobają.
Ja już jestem prawie gotowa. W tle widzicie torba z Ikei. Najlepsza, do, zawsze do jakichkolwiek nagrywek. Pełno tam wejdzie ubrań, yy, sprzętu. Zabieram statyw, komputer, kable. Także to wszystko mi będzie potrzebne. Dojechałam na miejsce, mam jeszcze dziesięć minut, więc poczekam pięć minutek i sobie wyjdę, bo jeszcze muszę poszukać, gdzie to jest, ale stoję centralnie pod, więc chyba dobrze trafiłam. I widzę, że tu słońce świeci na tą kamienicę, więc możliwe, że będziemy mieć ładne światło. Zobaczymy, bo jest piętnasta, a ja jestem na piętnastą piętnaście umówiona. Wyla- wylazłam, wyleciałam tak w ogóle bez szalika, bez czapki, ale Micia jak zauważyła, że się zbieram, to już coś jej nie pasowało. Zaczęła e, brać swoje buty, pytała się mnie, czy ona też idzie, e, po swojemu oczywiście. Jak zrobiłam jej papa, e, nigdy nie chcę tak robić, że wiecie, że nagle mama znika i gdzieś tam wychodzę ukradkiem, tylko e, zdecydowanie wolę powiedzieć jej papa, pożegnać się, żeby mnie nie szukała po domu, no to ona od razu w ryk. Więc różnie wy- to wychodzenie z domu wychodzi, <laughs> ale no dzisiaj było ciężko. No nieważne. W każdym razie jestem, zamierzam się teraz skupić konkretnie i mam nadzieję, że ponagrywam fajne rzeczy. Tutaj w ogóle jechałam z okleiną, ponieważ nie przyjęli mi reklamacji z Ikei. Wy mnie namówiliście, żeby złożyć reklamację, ponieważ ten, to biurko, a w zasadzie blat tego biurka z Ikei jest tak porysowane, po prostu wystarczy przyjechać paznokciem, kubkiem, cokolwiek położyć i tam jest dramat. I tak było w sumie od początku. Ja się tak zbierałam, zbierałam, w końcu nawet nie minął rok, ale stwierdziłam, że reklamuję to. No niestety nie udało się. Teraz się odwoływałam, też coś kręcili nosem, no i zobaczymy, co to będzie.
Yy, coś tam napisałam, jakieś nowe, chcieli nowe jakieś okoliczności, więc napisałam, zobaczymy, czy mi to przyjmą, ale mm, jeśli nie, to mam okleinę taką marmurkową, no i będziemy coś działać, bo szkoda tego biurka. No i jakby dobrze nam się sprawdza, ale wygląda fatalnie. Yy, idę, idę!
Taką mam tutaj przestrzeń, zobaczcie, jakie piękne światło, więc szkoda mi do Was gadać, muszę je wykorzystać dobrze, także zabieram się do pracy. Dobra, pokażę Wam jeszcze trochę backstage'u. Więc tutaj mam podłączony telefon do komputera, żebym widziała, jak to mniej więcej wygląda, bo tutaj też mi przeszkadza ta część, zresztą tak jest dużo wygodniej, jak nagrywacie tylnią kamerą. Mam tutaj taki stołeczek, no i teraz będziemy nagrywać Reelsa. W ogóle jestem naprzeciwko szpitala położniczego, więc tutaj pewnie podjeżdżają kobiety, które zaraz w bólach i w trudach będą się zmagać z urodzeniem swojego wymarzonego dzidziesia. Więc taki dreszcz emocji czuję. Ale tak, skończyłam. Wydaje mi się, że wszystko to, co chciałam zrobić. Jeszcze myślę, czy nie wykorzystać chwilki, czy jeszcze coś nie potrzebuję, ale chyba już wena wyczerpana, <laughs> więc jadę do domu.
No już skończyłam.
Udaje się wszystko?
Tak, tak, tak.
No to ekstra. I jak Ci się pracowało?
Super było się? Bardzo dobrze, wiesz, to bardzo fajnie. Yy, ale co wyjdzie w postprodukcji, to nie wiem. <laughs> Także mam nadzieję, że, że będzie spoko. Okej. No to spadam. Influencerka jedzie z roboty z siatą z Ikei. Dzień dobry. Cześć. U nas czas kąpieli. Jest Aleksik. Aleksik, pomachaj, że jesteś. My już jesteśmy w piżamkach wykąpane i żegnamy się z Wami w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dużo się... No i co robisz? Żegnamy się. Pa, pa. Zrobisz papa? Pa, pa.